Hej, witajcie w nowym filmie na moim kanale. Mamy grudzień, więc to jest trochę już też taki vlogmas, nawet nie trochę. I jest drugiego grudnia, dokładnie mówiąc. Popołudnie już, wczesne i no, trochę może dziś spróbuję też poczuć święto, bo jeszcze nie czuję, bo tak przez cały czas gdzieś się izolowałam od tego, bo z roku na, na rok mam wrażenie, że coraz szybciej są jakieś TikToki, jakieś dekoracje i w ogóle. Teraz jest grudzień, to może już powoli zacznę faktycznie. Święta i w ogóle dzisiaj w radiu w aucie była świąteczna już muzyka. Co do dzisiaj, co już zrobiłam, to rano pojechałam oglądać sukienki na studniówkę, bo ja mam niego wybrane na necie, ale jeszcze żeby zobaczyć jakieś na miejscu. Ale żadna mi się nie podobała, na żadnej nie przymierzyłam. Jedną już miałam mierzyć, żeby w ogóle zobaczyć ten styl sukienki, ale nie było rozmiaru. W aucie, bo wcześniej nie miałam śniadania, wzięłam sobie takie ciastko, to to zjadłam na śniadanie i przed chwilą, jest trzynasta, zrobiłam sobie dwie kanapki z rukolą i z łososiem. I jeszcze jedna była z serkiem białym i było dobre jakby, okej. Jak wróciłam, to się zaczęłam uczyć na fizykę, bo we wtorek mam sprawdzian i później po podkreślałam rzeczy z lekcji i w ogóle jakby została mi jeszcze matma i porobiłam zadania domowe, ale na razie nie chcę je robić. Może dopiero w poniedziałek to zrobię, żeby trochę matmą się nie zajmować w weekend. Dochodzimy do tego momentu, bo już nic więcej nie zrobiłam. Jestem strasznie zmęczona, czuję niewyspana, bo wczoraj miałam na siódmą do szkoły i spałam, nie wiem, z pięć godzin może. I później po szkole byłam dosłownie na chwilę w domu, tylko żeby zrobić obiad, zjeść i wychodziłam. Po prostu myślałam, że się też spóźnię na autobus, bo się umówiłam z przyjaciółką w kawiarni i stamtąd też wróciłam o dwudziestej. Później trochę porysowałam, bo mam rzeczy do porobienia na rysunek i myślałam, że się jeszcze pouczyć, ale dosłownie zmęczona byłam. I wczoraj jeszcze byłam zmęczona. Chciałam jakiś film obejrzeć, ale nie miałam siły, że jakiś film, bo to jest długie, więc później prawie o dwunastej zaczęłam czytać książkę, żeby skończyć The American Roommate Experiment i skończyłam ją o dwudziestej pierwszej jakoś chyba i poszłam spać. Co do książki to okej, ale nie wiem, czy mi się jakoś super podoba, jakby w porządku. I no, poszłam spać i dzisiaj dosłownie tak mi się źle wstawało. Jutro myślałam, że się wyśpię, ale chyba nie za bardzo też, bo mój tata jedzie na giełdę narciarską z moim wujkiem, a ja bym sobie potrzebowała kilka rzeczy, także chyba też pojadę, to też rano. Więc no, wracając jeszcze do dzisiaj, to co zamierzam porobić? Pouczyć się na polski, upiec ciasto.
Dosłownie, bo kiedyś z Thermomix, więc nie za daleko tutaj idziemy fantazją, że tak powiem. Ja kiedyś je chciałam zrobić, a po prostu nie miałam rzeczy i mojej mamie dzisiaj się wyświetliło i kupiła wszystko, więc zrobię to ciasto. Już chciałam mówić, że ale ja nie mam czasu, żeby je zrobić w ogóle, ale później miałam takie, bardzo próbuję się ostatnio skupić. Każdy mi to też mówi, żebym odpuściła trochę ze szkołą i ogólnie mam wrażenie, że mam za dużo rzeczy trochę na głowie i próbuję tak odpuścić, że jakby to nie ucieknie, dam radę to zrobić i zrobię to ciasto, żeby też mieć przyjemność jakoś się zrelaksować trochę, a dawno nic nie piekłam, bardzo dawno. To jest ciasto jak coś kakaowe z wiśniami, bardzo dobrze brzmi. Co do później, wieczorem chcę pooglądać film, tylko nie wiem jeszcze jaki, bo albo pójdziemy na krąg, bo jest dodali Netflixa, albo jakiś świąteczny, więc zobaczymy. Z tych Netflixowych to wszystkie widziałam, chyba że jakieś nowe wyszły na ten rok, to tych nie widziałam jeszcze tylko. Zwykle one są słabe, ale coś w tym jest. Jeszcze też bym chciała poćwiczyć, także takie są rzeczy do zrobienia. Przyjemnie. Jeszcze co bardzo ważne, muszę porobić próbne egzaminy z teorii na prawo jazdy, bo w poniedziałek mam egzamin z teorii państwowy, więc przydałoby się coś poćwiczyć, bo dawno nie ćwiczyłam i teraz już na pewno chyba wszystko. Chodźmy otworzyć kalendarz adwentowy na dzisiaj. Więc ja mam taki kalendarz adwentowy. Mm, coś to da. Może trochę. Nie wiem. Nie wiem, czy to coś pomaga, to światło. W każdym bądź razie mam Zinda z Empiku za trzy dychy był na przecenie. Kiedyś miałam też z Linda, to by brzydsze te opakowanie. Może jeszcze nawet bym znalazła jakieś stare te czekoladki niektóre, bo mi nie smakowały. To jest czekoladowe. Dobrze myślałam. Coś z niemieckiego wiem. To jest chyba po niemiecku. Może to nie jest jednak po niemiecku. Teraz jak zjadłam czekoladkę, to mam energię. Będę mieć, więc się pouczę polskiego tego z renesansu.
Mamy dwudziestą pierwszą dwa chyba. Ja mam sześć procent w telefonie, więc muszę być szybka, bo już widzę, jak zacina aparat też. I posprzątałam teraz pokój. Czy ogólnie po kolei wszystko widzieliście? Obiadu nie miałam, obiadu jeszcze nie jadłam. Czy głodna jestem? Nie bardzo. Piekłam to ciasto, pójdę je zobaczyć teraz. Plan jest taki. Ogólnie no teraz posprzątałam, tego za bardzo nie widzieliście, widzieliście tylko odkurzanie, ale wszędzie powycierałam kurze i tak, to jest git. Mam tam rysunek, ale go bardziej nie będę kończyć, wezmę go tak zobaczyć, bo nie wiem, czy jest dobrze. I wyjęłam kolejny rysunek i jest porządek. Wszystko jest na swoim miejscu, na stoliku w końcu mam też porządek, bo tam było wszystko. Polałam też kwiatki i zastanawiałam się, jaki film zobaczyć na wieczór, bo chciałam ten podziemny krąg albo coś świątecznego, ale później widziałam na necie z The Holiday taki a la tweet, więc może to, chociaż ja to znam na pamięć, ale to jest właśnie taka zimowa jeszcze opcja. Czy ja chcę aż takie święta? Nie właśnie. To było git i myślałam o kakale, ale za słodko mi będzie. Jak jeszcze ciasto bym wzięła, więc zrobię po prostu jakąś herbatę. Próbuję poszukać jakiejś bardziej zimowej w świątecznym kubku. <laughs> Sobie zobaczymy The Holiday raczej, tak mi się wydaje, bo wiem, że to było na Netflixie. Co zrobiłam, a nie powiedziałam, to poćwiczyłam. Taki dance workout, ale takie fajne faktycznie, że układ taneczny do kilku piosenek, ale od jakichś ludzi po francusku, <laughs> więc nie wiem kto to. I pięć minut na ręce. Ukroiłam sobie kawałek niezbyt równy i wygląda chyba nie najgorzej. A wzięłam ze strony, gdzie jest mało tych wiśni. Przepraszam też za światło. Pachnie ładnie, wygląda dobrze, więc spróbuję później. Hej, jest niedziela, jest piętnasta i ja właśnie wstałam z drzemki. Nie sądziłam, że tak długo już minęło, minęły dwie godziny. Powiem co dzisiaj, bo rano pojechałam na tą giełdę, nic nie było kompletnie. Później podjechaliśmy do sklepu, po czym się zorientowałam, że jest niedziela, także sklepy są zamknięte, więc nic nie kupiłam. Muszę jeszcze pojechać kiedy indziej. I jak wróciłam, to uczyłam się na fizykę, na hiszpański. Porobiłam egzaminy próbne na prawo jazdy.
I położyłam się tutaj, żeby poczytać i zaczęłam czytać i byłam taka zmęczona. I po prostu uznałam, że dobra, spróbuję się przespać. I się udało. A wczoraj to zobaczyłam The Holiday i po prostu tak fajnie, idealnie. Jeszcze zjadłam sobie znowu ciasto i tak dobrze, ja tak lubię ten film i w ogóle tak mi się podobał. I ta herbata, faktycznie było czuć cynamon, ale nie była jakaś super. Teraz chcę otworzyć kalendarz adwentowy. <gasps> Cały czas wzięłam, ale jest jakby lepiej, bo jak się zaczęłam, zaczęłam budzić, to miałam i co, czy to drzemka pomogła? I teraz czuję, że tak jakby jeszcze czekolada, tymczasowy zastrzyk energii trochę. Hej, witam Was w kolejnym jeszcze dniu, żeby już tu ładnie skończyć w normalnym świetle. Jest poniedziałek, miałam egzamin, nie zdałam. Miałam iść do szkoły, spóźniona przyjść na matmę, ale podłamało mnie to trochę, bo w ogóle pytania dostałam takie, których nigdy nie widziałam na oczy, jak robiłam egzaminy, jak się uczyłam z puli pytań z mojej szkoły, więc nie poszłam. Wróciłam na nogach do domu, przyszłam do domu, zrobiłam egzamin sto procent. Więc no, kilka łez mi poleciało, nie powiem, że nie. Ale no, zjadłam sobie śniadanie przed chwilą w sumie. Jutro się będę tłumaczyć przed panem z matematyki, czemu jednak nie przyszłam. <laughs> Bo on wiedział, że piszę egzamin z teorii i bałam się też, jakby już nie byłam w nastroju też, żeby w ogóle iść, bo tak jak mówię, gdzieś trochę popłakałam sobie. Pouczyłam się już trochę dzisiaj na hiszpański, na fizykę, na prawo jazdy. Przejrzałam też całą książkę, co dostałam od szkoły i dosłownie tych, co nawet nie byłam pewna, to się okazało, że dobrze zaznaczyłam, a tych, co nie wiem, to nie ma ich <laughs> nawet. Próbuję gdzieś mieć takie okej. <laughs> Kończymy ten film już. Jest okej, jest okej, zdam, zdam to. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!